Niniejszym zawiadamiamy o podejrzeniu popełnienia przestępstwa z artykułu 196 Kodeksu Karnego polegającego na obrazie naszych uczuć religijnych przez organizatorów koncertu i kolporterów plakatu, w nawiasie plakat w załączeniu. Z treści plakatu wynika, iż 28 sierpnia 2009 roku będzie miał miejsce w Zbychawie w klubie No Name koncert o przesłaniu satanistycznym.
Ale tutaj spróbuję.
Treść plakatu obraża nasze uczucia religijne. Prosimy o podjęcie działań sprawdzających, przecinek, ustalenie nazwisk osób odpowiedzialnych za organizację koncertu, druk i kolportaż plakatu.
I załączenie jako.
I w załączeniu plakat. I teraz co zrobi prokuratura? Prokuratura przyjmie to i zleci policji, bo musi,
Tak, w komendzie powiatowej
przesłuchanie osób, które złożyły zawiadomienie.
miejskiej.
Znaczy nas wszystkich.
Również.
Jeszcze jak to się nie podpisze, to tego. I wszyscy będziemy przesłuchani i będziemy musieli na tym przesłuchaniu wskazać, co nas tutaj obraża, bo pani policjantka czy pan policjant każe, powie, co tutaj was obraża.
Może zaopinię, no.
I jak my to ładnie powiemy, to oni tę sprawę skierują do sądu pod warunkiem, że sprawdzą. Ale jeżeli nawet tak się nie stanie, to przynajmniej jest szansa, że zablokują w Bychawie koncert.
Koncert.
Więc warto to zrobić.
To może mnie obrażać. Sama nazwa Satan to już mnie obraża w ogóle.
Bo ja już takie rzeczy robiłem, to ja mam tutaj doświadczenie.
Etykę. Ksiądz modlący się.
Tylko to trzeba dziś i jutro złożyć, nie? Bo
To jest napisane po włosku?
nie, to jest po polsku napisane.
A to Stremo.
A to Ostremo Raz. To jest nazwa zespołu. To są wszystko nazwy zespołów, które będą występowały.
To można wejść na internet, sprawdzić, co to za martwica.
Ale można powiedzieć, że obraża nas połączenie krzyża i kapłana katolickiego oplecionego różańcem, bo to jest różaniec, i to użycie różańca, czyli symbolu dla nas świętego i drogiego, dla nas katolików, w połączeniu z satanistycznymi nazwami i jakimiś ludźmi potępionymi, tak,
O, widok krzyża. Jako taki kajdanek, które robią wrażenie, jakby byli pokrzywdzeni z powodu krzyża.
Ci ludzie są w błędzie.
tego obraża nasze uczucie religijne.
Ksiądz, krzyż i ludzie, którzy są...
I to już wystarczy. I jak tak zeznamy na przesłuchaniu, to już sprawa się kwalifikuje i już.
Bo jest to taka pewna treść plastyczna, prawda?
Także teraz kto ładnie pisze, niech to przepisze, podpisujemy, ja to jutro niosę do prokuratury i już.
Znaczy to na komputerze trzeba najwyżej napisać. W tej chwili wszystkie teksty są na komputerze.
Można pisać ręcznie. Ja piszę ręcznie łatwiej. Nie ma za bardzo czasu, bo później byśmy się musieli wszyscy zebrać, żeby to podpisać, prawda?
Nie, tutaj ci ludzie są przedstawieni jako sekta, nie?
Jako
Uzależniona od krzyża.
Jako potępienie.
potępieńcy.
Tak, tak, tak.
Potępieńcy to jest, no tak.
Tak?
Czyli, że Kościół po prostu działa, czy krzywdzi.
To jest nie. To jest po prostu drwina. Ja uważam.
Kościół ustawia poprzez krzyż ludzi w roli potępionych, no, czyli krzywdzi ich, no, innymi słowy.
Mhm.
No jak ksiądz powiedział, żeby zawiadamiać, to tylko tak można to zrobić.
Zobacz sobie na uśmiech tego księdza. To jest taki zły uśmiech, jakby ten kapłan po prostu.
Ksiądz jest zadowolony z tego, że ci ludzie cierpią. Tak? I tak wszystko jest po prostu karykatura wiary.
No i jest tutaj szatan połączony, szatan w połączeniu z tym.
Tak, oczywiście. Czyli szatan, który ma ludzi uwolnić od
I nas nie obraża koncert, my na koncercie nie jesteśmy.
Nie no, chwileczkę, to jest nazwa satan, to jest jasne, to jest na tego. Na cześć, kurczę, zła.
No ale to już jak tam się będzie nawijać na przesłuchanie, to już jest druga sprawa.
Nie ma o czym mówić.
Dzisiaj jest ważne, żeby to wysłać i przesłać do prokuratury.
Mhm. No, to trzeba będzie to zrobić.
Mnie przykładowo, ja mogę powiedzieć prosto, mnie przykładowo razi to, że tutaj krzyż jest
Ponieważ oni sobie tak pogrywają ze mną, że mnie oskarżyli skurczybyki z jakichś dwóch artykułów, nie wiadomo jakich, to my też zamulajmy prokuraturę naszymi wnioskami.
przy szatanie i to mnie kurczę obraża.
Oni mają, za przeproszeniem, zasrany obowiązek się tym zajmować. Jeżeli ten artykuł jest w kodeksie karnym, przez ustawodawcę umieszczony, to on jest po coś. Nie tylko po to, żeby chronić uczucia Żydów i muzułmanów, tylko chyba przede wszystkim większości, jako są chrześcijanie.
przygnębiającej większości.
No, więc skorzystajmy z tego prawa, napiszmy to, złóżmy to do prokuratury i zobaczymy, co z tego będzie. Jeżeli prokuratura odmówi śledztwa, czy nie podejmie żadnych kroków, to zaskarżymy prokuraturę. Im bardziej skompromitujemy tą władzę prokuratorską-sądowniczą, tym lepiej, bo przecież to są nasi okupanci, to jest narzędzie okupanta, więc jest okazja, możemy to zrobić w końcu. To stowarzyszenie, jeszcze ono nie istnieje, to się takimi sprawami powinno chyba ustawowo zajmować.
No i.
To jest propagowanie zła.
Znaczy, co prawda my nie jesteśmy, nie mamy tam, że walka z sektami, a to jest jakaś sekta.
To jest propagowanie zła już na szczeblu gminy.
Ale oczywiście ma pan rację, że tak.
Defraudowanie młodzieży, którą się zajmujemy.
Właśnie, towarzystwo.
Więc ja bym to jako inaugurację zrobił, to już będzie nasze wkupne pewne rzeczy.
No tak.
No to jak w takim razie się zajmiemy?
No tak jak Grzesiek mówi, najpierw trzeba złożyć zawiadomienie też, no.
No to musimy mieć twój tryb.
Ponieważ to ma miejsce 28, dzisiaj 24, to trzeba to zrobić jutro.
Jutro. I później.
Zaraz, zaraz, więc tak, mam pytanie, czy Nie wiem, czy ma pan możliwość pracy tych przepisów na komputerze?
Nie mam możliwości przepisania na komputerze.
Tadzio może przepisać.
Czy piszesz, Tadek?
Tylko potem musielibyśmy się spotkać i żeby podpisać.
No jak najbardziej.
Dobra, sam.
To co, jutro się w takim razie musimy gdzieś spotkać.
No to centrum raczej tutaj.
Im więcej jeszcze osób podpisze, to lepiej.
No jasne.
To lepiej. Im większa grupa będzie tych podpisanych, to będzie lepiej.
No myślę, że się znajdzie kilka osób.
To którym byśmy się spotkali w takim razie? Gdzie i kiedy? No jutro trzeba się spotkać, tak?
Tak, no jeżeli.
No do 15:30 jest biuro podawcze prokuratury.
No, no.